No fajna jest praca modelki bardzo.
Są bardzo wygodne, bardzo, bardzo miłe dla ciała i w ogóle czuję się bardzo mm, komfortowo.
Ta ostatnia, czarno-biały druk, to bardzo mi się podoba.
Na jakie okazje? Myślę, że na co dzień, bo fajnie. To są takie ubrania, które nie wiem, gdzieś tam widzę do jakichś oficerek, czarnych butów.
Ten komplet pierwszy, w którym byłam na wybiegu, jest fajny na plan, bo jest wygodny, jest bluza rozpinana, czyli w każdej chwili ją mogę zdjąć.
Ja bardzo lubię kolory, wbrew pozorom. Dzisiaj jestem ubrana tak, ale bardzo lubię kolory i lubię dzieci w różnokolorowych ubrankach. Tu są niesamowicie fajne połączenia wzorów i kolorów.
Są bardzo takie miękkie, wygodne, nie krępujące ruchów.
Wzory geometryczne i druki zawsze są nasze.